Dzień dobry Państwu. Dzisiaj przeprowadzę. Gdzie się urodziłaś i gdzie mieszkasz?
Ja się urodziłam w Brzegu, to jest w województwie opolskim, tak, w opolskim, a mieszkam w Częstochowie.
Urodziłem się w Samborze, w mieście powiatowym, 69 lat do tyłu. W tej chwili mieszkam w Częstochowie.
Obydwoje urodziliśmy się w Częstochowie i mieszkamy w miejscowości Konopiska, która jest położona 12 km od Częstochowy.
Urodziłem się w Częstochowie, mieszkam tutaj w Konopiskach.
Ja się urodziłam w Częstochowie, mieszkam w Konopiskach.
Ile masz lat?
Mam 66 lat.
69, tak jest.
Mam 36 lat.
Ja mam 39 lat.
Mam 16 lat.
I mam 16 lat.
Zajmowali się twoi rodzice?
Moi rodzice, mama pracowała w sklepie, a tata pracował w zakładach i był ślusarzem.
Tato pracował w budownictwie, odkąd pamiętam, a mama była gospodynią domową, prowadziła dom, nie pracując zawodowo.
Moja mama nie pracuje, zajmuje się domem, a tato ma niedużą firmę remontowo-budowlaną.
A moi rodzice są już na emeryturze i już nie pracują.
Moi rodzice, moja mama jest dekoratorką ozdób choinkowych, a tata jest kierowcą.
Mój tata jest inżynierem, a mama jest ekspedientką w sklepie.
Czy masz rodzeństwo?
Mam rodzeństwo, mam starszą siostrę i dwóch braci.
Tak, starszego brata ode mnie i młodszą siostrę.
Mam jednego młodszego brata.
Ja mam dwie siostry, jedną starszą, drugą młodszą.
Nie mam rodzeństwa.
Jakie według Ciebie są różnice pomiędzy kobietami i mężczyznami? Oczywiście oprócz cech zewnętrznych.
No, różnice takie, że kobiety są pracowite, bardzo odpowiedzialne, a mężczyźni no, bywają też tak samo jak kobiety odpowiedzialni, ale jakieś takie jeszcze inne mają cechy, na przykład bardziej no, zajmują się zawodowo, nie domem, tylko zawodowo i no chyba tyle.
Różnice są bardzo, bardzo, bardzo duże. Osobowość kobiety jest całkiem inna, mężczyzny całkiem inna. Struktura kobiety, filozofia życia jest inna, mężczyzny jest inna. Nieraz w niektórych wypadkach jest ciężko to pogodzić, synchronizować. Natomiast jeżeli jedna strona, kobieta i mężczyzna, wykazuje odrobinę dobrej woli, zrozumienia i duży, duży zakres tolerancji, to Możliwe jest zgodne pożycie w miarę długie, jak my niedługo obchodzimy 50-lecie pożycia małżeńskiego.
Dla mnie taką najbardziej widocznymi różnicami jest to, że mężczyźni są bardziej konkretni, wyrażają się bardziej precyzyjnie, szybciej podejmują decyzje i kierują się przede wszystkim rozumem, rozsądkiem. U kobiet kobiety są bardziej wrażliwe, bardziej empatyczne, trudniej im jest rozdzielić emocje od rozumu i przy podejmowaniu decyzji kierują się w kolejności emocjami, intuicją i gdzieś tam na samym końcu jakimś zdroworozsądkowym podejściem.
Ja na przykładzie moich kobiet z domu, czyli córki i żony, mogę potwierdzić to, powiedzieć, że kobiety na przykładzie zakupów, czyli takich podstawowych jakichś obowiązków codziennych, na przykładzie zakupów mężczyźni to robią konkretnie, idą po coś, mają przemyślane to, idą, konkretnie kupują, kobiety natomiast zastanawiają się, zmieniają decyzje, wracają, trwa to niezmiernie długo i także są rzeczywiście mężczyźni bardziej konkretni, natomiast kobiety też jakby bardziej większą uwagę poświęcają na organizacji życia domowego, na to, żeby na wychowanie dzieci. Mężczyźni natomiast zajmują się innymi rzeczami, takimi jak zbieranie informacji <laughs> ze świata i ich analizowaniem.
Ze świata i analizowaniem ich.
I to są takie podstawowe różnice, jakie widzę.
Oprócz takich podstawowych różnic to wiadomo, że no, kobiety malują sobie paznokcie, mają dłuższe włosy,
Staranniej się ubierają.
starannie się ubierają i mężczyźni na pewno tak nie, mężczyźni mają krótkie włosy zazwyczaj, no na pewno nie malują paznokci i no, są tacy mniej staranni, że tak powiem.
Tak, mężczyźni nie mają takiego zmysłu macierzyńskiego jak kobiety.
Jakie są słabe i mocne strony kobiet i mężczyzn?
Słabe strony, że kobiety no nieraz są też nieodpowiedzialne za dzieci, za rodziny, a mocne strony, że są nieraz, no, dużo jest takich kobiet pracowitych, które chcą się uczyć, zdobywać zawód, zdobywać wykształcenie. A mocne strony mężczyzn, o właśnie, że są pracowici, że są odpowiedzialni, że też wykształcenie chcą zdobywać, szkolić się, dokształcać się.
Słabe strony mężczyzn to Może i zarozumiałość, może pewność siebie, może i siła, która w mężczyźnie tkwi. To są te rzeczy, które są niebezpieczne i jakby ujemne. Natomiast u kobiet to chęć i interwencja w najdrobniejszych i najmniej ważnych sprawach, generalnie we wszystkie sprawy.
Myślę, że ja bym tutaj nie określała słabych punktów mężczyzn czy kobiet. Wydaje mi się, że to bardziej zależy od charakteru, jaki się ma i czy tam od sytuacji. Czasami rzeczy, które były wymieniane wcześniej, w różnych sytuacjach mogą się okazać wadą, mogą się okazać zaletą. Więc trudno mi tu jednoznacznie stwierdzić i bardziej bym powiedziała, że to zależy od charakteru, a mniej od płci.
Ja myślę natomiast, że to są różnice bardziej wynikające z charakteru też człowieka, a nie z płci i między różnic. No, ludzie są, każdy człowiek jest inny i czy to jest kobieta, czy mężczyzna, może być kobieta silna, może pracować w wojsku, dowodzić mężczyznami. Może być też mężczyzna, który do tego się nie nadaje, także to jest różnica bardziej człowieka jako jednostki.
W relacjach damsko-męskich są rzeczy, które ci przeszkadzają lub sprawiają ci kłopoty i chciałabyś to zmienić.
No, w mojej rodzinie, w moich relacjach takiego nie widzę nic takiego. No jest wszystko jak się należy.
Nie. W zasadzie te zjawiska, które występują w chwili obecnej, obserwując życie moich rodziców i starszego pokolenia, zmienia się wszystko na korzyść kobiet.
Na chwilę obecną nie przychodzą jakieś żadne wielkie problemy czy bariery w relacjach damsko-męskich, więc myślę, że jeżeli one są, to są rzeczy, jakieś takie problemy dnia codziennego, które na bieżąco się rozwiązuje. I no, tak jak mówiłam, nie mogę podać jakiegoś konkretnego przykładu, bo no, nic w tym momencie mi nie przychodzi do głowy, więc myślę, że mogę powiedzieć, że no, nie ma takich znaczących barier.
Ja też nie widzę jakichś specjalnych dużych różnic. Nie, nie widzę. Ja nie chciałbym nic zmienić. Jest wszystko w porządku.
No chyba nie mamy pomysłu, bo mi się wydaje, że wszystko gra, nie?
No raczej tak, wszystko jest dobrze według nas.
Jaką szkołę skończyłaś i dlaczego?
Ja skończyłam liceum pedagogiczne, które szkoliło ludzi na nauczycieli. I dlaczego? Bo <laughs> zawsze od dziecka bardzo chciałam być nauczycielką.
Studiowałam informatykę i kierunek wybrałam ten ze względu na to, że jestem umysłem ścisłym. I w momencie, kiedy zaczynałam studia, czyli 16 lat temu, wydawał mi się to kierunek taki przyszłościowy, rozwojowy, w którym będę mogła znaleźć pracę.
Ile kobiet otrzymywało dyplom uczelni wyższej w tamtym czasie?
W tamtym czasie to niedużo kobiet, bo po szkole, przypuśćmy średniej, tak jak liceum pedagogiczne, od razu żeśmy dostawały pracę, prawda? I od razu się szło do szkoły. I wtedy mało, mało się jeszcze później kształciło na wyższych uczelniach.
Kiedy ja studiowałam, na naszym kierunku było około 180 osób, z czego około 30-40 osób to kobiety. I wszystkie żeśmy ukończyły uczelnię, każda z nas otrzymała dyplom.
A czy twoje rodzeństwo miało takie same możliwości do nauki jak ty?
Takie samo miało możliwości, tylko nie zawsze były takie chęci ich, bo ja skończyłam liceum, a moi bracia tylko skończyli zawodówki.
Tak, miało dokładnie te same możliwości.
Ile miałaś lat, kiedy wyszłaś za mąż?
Miałam wtedy 21 lat.
Miałam 19 lat.
Czy twoja rodzina miała wpływ na twoją decyzję?
Nie, ja sama stanowiłam o sobie.
Nie była to moja samodzielna decyzja.
A ile masz dzieci?
Mam trójkę dzieci.
Mam dwójkę wspaniałych dzieci, 16-letniego syna i 12-letnią córkę.
Kobiety i mężczyźni mieli takie same prawa i wolność?
W tamtym czasie tak. Były takie same prawa. Każdy miał takie same możliwości i takie same prawa.
Tak, kobiety miały te same możliwości, mogły dokonywać samodzielnych wyborów, miały te same prawa jak mężczyźni.
Kobiety mogły podróżować i wychodzić z domu bez problemu?
Tak, mogły podróżować i wychodzić sobie z domu, no, za pozwoleniem rodziców, prawda? Jeżeli były jeszcze no, niepełnoletnie, czy jeszcze były pod opieką rodziców w domu, 18 lat czy 19, to trzeba było się jakoś tam, prawda, usprawiedliwić i zapytać, czy wolno wyjść tam gdzieś na jakąś <laughs> dyskotekę, ewentualnie gdzieś potańczyć.
Tak, mogły podróżować bez problemu.
Mogły wybierać to, co dla nich wygodne?
Mogły. Mogły wybierać, tak.
Tak, miały wolność wyboru, mogły podejmować, tak jak wcześniej mówiłam, mogły podejmować samodzielne decyzje, miały te same prawa i możliwości jak mężczyźni.
Jeśli jesteś gospodynią domową, jesteś zadowolona z tego, co ci życie oferuje?
No w tej chwili ja już jestem na emeryturze i tak prawdę mówiąc jestem tą gospodynią domową, bo już nie pracuję zawodowo, więc jestem w domu i wykonuję różne takie prace domowe.
Można powiedzieć, że jestem gospodynią domową, ponieważ poza pracą zajmuję się też domem i myślę, że jestem zadowolona z oczekiwań, jakie przynosi mi życie.
Jak się czujesz, wykonując wszystkie prace domowe?
No ja sobie wszystko poukładam, raz, dwa i wszystko zrobię <laughs> bez problemu.
No, szczerze mówiąc, no nie zastanawiam się jakoś dogłębnie, jak się czuję. Po prostu model rodziny, jaki został wyniesiony z domu, to taki właśnie, że kobieta zajmowała się domem. I częściowo ten model jest teraz powielany w mojej rodzinie. Więc jest to dla mnie taka rzecz oczywista i nie zastanawiam się nad tym. Aczkolwiek myślę, że na pewno jest teraz większy udział też w takich obowiązkach domowych, większy jest udział mężczyzn, niż miało to miejsce na przykład w moim domu rodzinnym.
Według Ciebie mężczyźni są świadomi ogromu pracy, jaką kobieta wykonuje w domu?
Myślę, że nie bardzo. Że jednak dużo, dużo rzeczy kobieta sama wykonuje i nie mówiąc o tym mężczyźnie, że to musi, to musi, to musi, bo to po prostu należy do jej obowiązku i to wszystko łatwo wykonuje.
Myślę, że nie są świadomi.
Co robiłaś w życiu zawodowym?
Zawodowym byłam nauczycielką. Pracowałam w szkole podstawowej, w klasach młodszych uczyłam.
Pracowałem generalnie w budownictwie, odkąd pamiętam. Z zawodu jestem elektrykiem, prowadzę roboty elektryczne. Jestem na emeryturze od kilku lat, dodatkowo na emeryturze pracuję, prowadzę roboty elektryczne.
Pracuję, jestem kierownikiem sklepu odzieżowego.
Czy łatwo było dostać tę pracę?
W tamtym czasie były tak zwane nakazy pracy. Jak się skończyło właśnie tą szkołę, liceum pedagogiczne, to od razu, prawda, Wydział Oświaty dawał tam pracę, ale najczęściej to były w powiecie, gdzieś na wsiach. Ja mieszkałam w Brzegu w mieście, a pracę otrzymałam na wsi. Ale pracę zawsze każdy dostał.
Nie miałem większych problemów, tak się to szczęśliwie układało i ułożyło, że jestem usatysfakcjonowany pozycją, zarobkiem.
Nie było łatwo w momencie, gdy szukałam pracy, było bardzo ciężko o pracę, szukałam dosyć długo, także trudno było, jeżeli chodzi o znalezienie pracy.
Czy uważasz, że mężczyźni i kobiety mają w pracy te same możliwości i szanse, szczególnie na stanowiskach kierowniczych?
No nie, mężczyźni zawsze mają łatwiej i lepszą pracę otrzymują i lepsze zarobki. Kobiety zawsze troszeczkę mają gorzej, trudniej i te zarobki są niższe.
No na pewno kobieta jest w gorszej sytuacji ze względu na biologię, bo niejednokrotnie przewyższają wykształcenie mężczyzn, ale z uwagi na funkcje rozrodcze no, korzystają z urlopów, czy korzystały do tej pory z urlopów macierzyńskich, bo mężczyźni nie mogli korzystać, prawda, nie było urlopów tacierzyńskich i z uwagi na to, że były po prostu z pracy wyłączone z życia zawodowego, to powodowało jakieś tam zaległości.
Z tego, co się orientuję, na moim stanowisku pracy nie ma żadnych różnic między wynagrodzeniami mężczyzn a kobiet. Myślę, że na stanowiskach kierowniczych są to warunki podobne. Na stanowiskach wyższych, czyli na stanowiskach już dyrektorskich, gdzie zakres obowiązków jest znacznie większy, myślę, że są różnice, jeżeli chodzi o wynagrodzenie. Że są takie różnice, aczkolwiek wydaje mi się, że jest to coraz bardziej, te różnice są niwelowane, coraz bardziej zacierane i że jak gdyby czy jakąś pracę wykonuje mężczyzna, czy kobieta, właśnie na tych stanowiskach dyrektorskich ta płaca i możliwości coraz bardziej się wyrównują.
Jak dzieliłaś wszystkie obowiązki ze swoim mężem?
No tak, różnie. Różnie było, no prawda, to musieliśmy się jakoś dogadywać, że mąż dzieci odwoził, albo przyprowadzał, albo zaprowadzał do przedszkola. Potem jak ja chodziłam na przykład na jakieś rady pedagogiczne czy na wywiadówki, to mąż zostawał w domu, musiał obiad ugotować dzieciom, przypilnować w lekcjach i no tak żeśmy się dzielili obowiązkami.
Starałem się pomóc w tych sytuacjach takich, w pracach cięższych, przy budowie domu, czy modernizacji domu, czy zapewnieniu środków do wyższego poziomu egzystencji. To brałem na siebie. Babcia sobie świetnie radzi w domu i
Podział obowiązków u nas jest taki, że ja zajmuję się dziećmi i wszystkim, co dzieci dotyczy, czyli szkoła, dodatkowe zajęcia, lekarze. Zajmuję się sprzątaniem w domu, praniem, gotowaniem, prasowaniem. Jeżeli ja jestem w domu, to gotuję ja obiady, jeżeli mnie nie ma, jest mąż, mąż też potrafi ugotować obiad dla siebie i dla dzieci. Mąż zajmuje się całkowicie finansami <laughs> w domu i zajmuje się, ponieważ mieszkamy w domu, więc są też prace związane z Z porządkowaniem jak gdyby z zewnątrz domu, czyli koszeniem trawy, sprzątaniem podwórka i tymi rzeczami zajmuje się mąż.
Podział obowiązków satysfakcjonował cię, czy dziś widziałabyś to inaczej?
No teraz czasy się zmieniły, prawda, ale obowiązki te same są, więc mnie się wydaje, że to satysfakcjonowało mnie.
Że taki podział obowiązków może być modelem młodszego pokolenia mężczyzn i kobiet? Dlaczego?
No modelem tak, no bo mężczyzna, prawda, może robić też dużo rzeczy takich, co kobieta. Ugotować coś, prawda, czy z dzieckiem pójść na spacer, czy ja wiem, no jeszcze pójść na wywiadówkę. Te same obowiązki, co kiedyś, można wykonywać i trzeba wykonywać dzisiaj też. Młode małżeństwo musi to samo, prawda, robić.
Żeby utrzymać związek i instytucję małżeństwa, tak jak była, załóżmy, kształtowana do tej pory, to mężczyźni muszą bardziej wchodzić, bardziej mężczyźni, partnerzy muszą bardziej wchodzić w tą strukturę działania, która kiedyś była wyłącznie domeną kobiet.
Myślę, że młode pokolenie mogłoby czerpać z mojego modelu, nie wiem, życia, rodziny, tylko dla mnie jest pytanie, czy by chciało, bo myślę, że by nie chciało, dlatego że ja nie chciałam czerpać z modelu moich rodziców, wydawało mi się, że jestem mądrzejsza, że wszystko wiem lepiej. Tak samo w tym momencie te młodsze pokolenie też jemu się wydaje, że też jest mądrzejsze od nas, że też wie lepiej. Więc uważam, że też nauka polega na zbieraniu jakichś własnych doświadczeń i nauczeniu się też na swoich błędach.
Czy nie miałeś nic przeciwko, że twoja żona pracowała i przebywała poza domem?
Nie, nie miałem nic przeciwko. Pozycja żony w tamtych czasach nauczyciela, pomimo bardzo słabych zarobków, była pozycją, która przynosiła satysfakcję całej rodzinie, oczywiście mnie, no bo uczyć czyjeś dzieci to nie jest łatwa praca i po prostu, a wielki zaszczyt i wyróżnienie.
Nie, nie mam nic przeciwko, wręcz jestem z tego zadowolony, dlatego że siedzenie w domu i jakby cały czas też nic nie przynosi dobrego, także widzę tutaj same plusy z tego powodu.
Czy zostałbyś w domu i wykonywał prace domowe i był zależny finansowo od swojej żony?
Ciężko by mnie było z tym się pogodzić. Po prostu nie potrafiłbym tego zrobić i tak zrobić, jak to robi kobieta, w tym przypadku babcia, pod względem czystości, estetyki, no w ogóle porządku generalnie to ujmując, nie potrafiłbym tego zrobić.
Jeżeli by była taka sytuacja, a w życiu życie jest nieprzewidywalne, może być różna, to czemu nie? No, ja nie mam z tym żadnego problemu, żebym był od żony zależny finansowo, jeżeli miała tylko taką świetną pracę. Czemu nie?
Czy zaakceptowałbyś mężczyznę sprzątacza pomagającego w domu? Dlaczego?
W mojej obecności <laughs> to bym tego, a jakbym miał uwagi negatywne, to bym wyprosił z domu.
Myślę, że kobiety robią to świetnie i niech to robią, ale jednak jeżeli miałby być sprzątacz w naszym domu, to niech sprząta tak jak moja żona, a niech nie sprząta, niech nie sprząta tak jak ja.
Mama. Tak oficjalnie, że jednak moja mama ma lepsze kwalifikacje niż mój tata.
No ja stwierdzam, że mój tata ma lepsze kwalifikacje. Także
Ja uważam, że mój tata nie byłby tak uniwersalny jak moja mama, ponieważ no, nie umie się skupić tak na wszystkim, nie umie być taki opanowany we wszystkich rzeczach, tak, nie sądzę, aby to tak zrobił, aczkolwiek no i a twój?
mycie okien na przykład. No ja myślę, że też tak jest, bo tata na pewno nie będzie poświęcał takiej tak samo uwagi na jakieś na przykład, nie wiem, dekorowanie na przykład domu, czy mycie okien, no bo po prostu no nie potrafi tego, czy no nie jest tak wszechstronny, no tak, no, bardziej.
Tak. Nie jest tak wszechstronny może, o.
No myślę, że chce założyć rodzinę, no i ten podział powinien być taki sprawiedliwy, że każdy powinien mieć jakieś wyznaczone swoje obowiązki i powinien ich przestrzegać.
Tak, tak. Każdy powinien mieć porówno, nie to, że kobieta robi wszystko, tylko mężczyzna też się powinien.
Też powinien się włączać. Na pewno tak, no tak mi się wydaje.
Tak. No i ja nie wiem, czy to jest tak, bo jednak mężczyźni nie robią tego, co kobiety. No kobiety mają więcej pracy w domu, a mężczyźni raczej się do tego tak nie przykładają jak kobiety.
No.
No raczej tak sądzę.
Tak sądzisz?